Ogólnopolska pielgrzymka na Jasną Górę Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana jest zawsze takim centralnym punktem na mapie formacyjnej naszej wspólnoty. Do tego narodowego sanktuarium przybywamy po to, żeby dziękować za miniony czas, za to, co się udało zrobić, za wszelkie łaski, a z kolei prosić o siłę i inspirację do tych wszystkich inicjatyw, które będziemy niebawem podejmować. Tegoroczna pielgrzymka ma szczególny kontekst. Po pierwsze, nadzwyczajny jubileuszowy rok miłosierdzia ustanowiony przez papieża Franciszka, po drugie tysiąc pięćdziesiąta rocznica Chrztu Polski i po trzecia, po trzecie trzydziesta piąta rocznica odejścia do domu ojca Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia i patrona Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Stefan Kardynał Wyszyński, prymas z Polski, był zawsze takim pasterzem Kościoła bardzo mocno nauczającym właśnie społecznie. Ten kontekst społeczny jego nauczania był niezwykle ważny i on nas w wielu rzeczach inspirował i z tej nauki korzystaliśmy, w tą naukę byliśmy wpatrzeni i myślę, że to niejako naturalnie stało się w którymś momencie, że podjęliśmy taką decyzję, żeby podjąć starania o to, żeby Stefan Kardynał Wyszyński, sługa Boży, był naszym patronem.
Kochane siostry, kochani bracia, za chwilę udamy się w pielgrzymkę. Na krótką pielgrzymkę, ale pielgrzymka, pielgrzymkę, która przez to ma być bardzo głęboka, ma dotknąć bardzo intensywnie naszych serc, bo udamy się w pielgrzymkę do Bramy Miłosierdzia, Jasnogórskiej Bramy Miłosierdzia. Pierwszą bramą Miłosierdzia jest Jezus Chrystus. Nasze pielgrzymowanie przez tą kamienną bramę jasnogórską nie ma być niczym innym, jak tylko duchowym wstąpieniem, mistycznym wejściem w bramę otwartą, przebitą bramę Bożego Serca. Kochani bracia, kochane siostry, będziemy teraz przekraczać bramę Miłosierdzia. Zachęcam każdego z Was, byśmy przechodząc przez ten próg na kilka sekund uklęknęli.
To już trzydzieści sześć razy pielgrzymujemy na, na Jasną Górę, zawsze w okolicy rocznicy śmierci Stefana Kardynała Wyszyńskiego. W tym roku jest to no, okrągła rocznica śmierci, trzydziesta piąta. Z jednej strony celebrujemy, czy, czy mamy takie zadumanie związane z, z rocznicą śmierci, a z drugiej strony chcemy pokazywać, że prymas jest ciągle żyjącym takim pasterzem, z którego można korzystać. Stąd też monodram właśnie Czas to miłość, piękne, piękne słowa prymasa, które są na dzisiaj, które są na zawsze. To nie jest coś, co, co, co minęło.
Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie.
Stajemy na jasnogórski apel. O tej godzinie wieczorem następuje w narodzie polskim modlitewna cisza, gdziekolwiek bije polskie serce, w kraju czy za granicą. Stajemy przed obliczem Królowej i Matki, by złożyć jej hołd czci i miłości, by zdać raport dzienny ze swego chrześcijańskiego codziennego życia. Powierzamy się Tobie, przewodniczko narodu. Oddajemy w Twe macierzyńskie dłonie to, co jest u nas najlepsze, abyś to dobro umocniła w naszych sercach.
Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie.
Pielgrzymowanie na Jasną Górę jest takim centralnym punktem na naszej takiej mapie formacyjnej. To tutaj przyjeżdżamy, żeby podziękować za to, co się wydarzyło w najbliższym, nieodległym czasie, za te wszystkie łaski, które doznajemy i indywidualnie, ale tak, także jako wspólnota Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. I tu szukamy inspiracji na to, co dalej, bo chcemy, żebyśmy, żeby to, co robimy, żeby to wynikało z woli Bożej. Chcemy odczytywać znaki czasu, chcemy odczytywać wolę Bożą, żeby nie wynikało z naszych wyobrażeń o tym, co mamy robić, z naszych ambicji, ale właśnie żebyśmy się wpisywali w to, czego oczekuje Pan Bóg od nas i inni pasterze Kościoła. Ta pielgrzymka tegoroczna jest właśnie takim momentem celebracji, zadumy, a przede wszystkim modlitwy, przede wszystkim modlitwy eucharystycznej, żeby te wszystkie ważne momenty przeżyć, przemodlić i żeby były inspiracją do dalszej pracy.
Chrystus nie chce, aby się tylko nad Nim użalać. Chrystus chce, abyś ciągle zmieniał swoje życie. Gdy spojrzymy na kardynała Stefana Wyszyńskiego, w jego życiu ziemskim ile musiał mieć powodów do narzekania. Mógł się tylko skoncentrować na tym, że mógł mówić: nikt mnie nie kocha, tak wielu mnie zdradza, jestem w więzieniu. On nie. Nigdy nie narzekał. Żebyśmy nigdy w życiu nie narzekali. Żeby nasze życie nie było tylko wielkim jednym narzekaniem, ale niech to będzie działaniem.
Czcigodni bracia kapłani, panie prezesie, cały zarządzie, wszyscy członkowie Civitas Christiana, wszyscy drodzy pielgrzymi. W tym miejscu czujemy się wszyscy jak w domu, bo matka, którą pokazywał nam przez całe swoje życie kardynał Wyszyński, Jan Paweł drugi i wielcy duchowi przywódcy naszego narodu, matka ma zawsze ramiona i przede wszystkim serce otwarte dla każdego z nas, bez wyjątku, bez wykluczenia kogokolwiek. W dorocznej pielgrzymce przyszliśmy przede wszystkim Panu Bogu dziękować za naszą ojczyznę, wy bardzo osobisty motyw za powodzenie, błogosławieństwo, potrzebne łaski do tworzenia wzrostu Stowarzyszenia Katolickiego Civitas Christiana, jakże bardzo potrzebnego w naszej ojczyźnie. Przyszliśmy dziękować, przeprosić, ale również prosić o potrzebne na dzisiaj we współczesnej sytuacji Polski łaski, aby być katolikiem i obywatelem w naszej ojczyźnie. Dziś podczas tej pielgrzymki wszyscy intuicyjnie spoglądamy na oblicze Czarnej Madonny, Królowej Polski. I za jej drugim wielkim czcicielem i naszym przewodnikiem świętym Janem Pawłem drugim wołamy: Maryjo, Królowo Polski, bądź z nami, czuwaj, czuwaj nad każdym sumieniem i ucz nas czuwać. A jego zdanie ze Skoczowa sprzed ponad dwudziestu laty: dziś Polska potrzebuje ludzi sumienia, niech przestanie być wreszcie sentencją, lecz stanie się programem działania, bo czas próby ludzkich sumień trwa. Amen.
Ty, który strącasz władców z tronu, Ty, który zawstydzasz pysznych,
Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana przybywa na Jasną Górę w trzydziestą piątą rocznicę odejścia do domu Ojca, Sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, męża stanu i naszego patrona, który uczył cały naród wierności Bogu poprzez bezgraniczne zaufanie Tobie, Jasnogórska Królowo Polski.
niepojęty, wszechmogący, wszechobecny, nieskończony, najpokorniejszy, uwielbia Ciebie, oblubienica.